E, Proszę się przedstawić i powiedzieć, jaką firmę pan reprezentuje.
Dzień dobry, nazywam się Kamil Etel, od, odpowiadam za sektor automotive z ramienia firmy Dell Technologies. Jesteśmy dostawcą I T i producentem rozwiązań informatycznych, ale ściśle współpracujemy z sektorem automotive'owym, gdyż tak naprawdę jesteśmy teraz członkami wspólnego biznesu, gdyż to jest era danych. Dzisiaj rozmawialiśmy tak naprawdę o roli procurementu w zakupach. Tak, ta cyfrowa transformacja, która odbywa się aktualnie w większości przedsiębiorstw, które muszą nadążyć właśnie za tą erą danych, o której przed chwilą rozmawialiśmy, wymaga też specyficznego sposobu zakupu. Tutaj nie można oczekiwać, że tylko cena będzie najważniejszym wskaźnikiem, ale również różne rzeczy związane z, z jakością produktu i tym, co, co pozwala na uzyskanie tej przewagi konkurencyjnej. Tu takim fajnym przykładem jest to, że warto, warto tak organizować proces zakupowy, aby móc zatrudniać najlepsze talenty, tak żeby pozyskiwać ludzi z rynku, którzy teraz w dobie post-covidowej tak naprawdę są bardzo elastyczni pod względem pracy, tak? I bardzo łatwo mogą zmienić pracodawcę, nawet też ze względu na to, że będzie miał dostępne lepsze zabawki, czyli lepszy sprzęt i będzie się mu łatwiej pracowało. To szczególnie ma zastosowanie w, w inżynierii, tak? I w, i w tym, w tym obszarze, który generuje tą przewagę konkurencyjną i pozwala firmom na wymyślania i optymalizację tej produkcji, którą, którą, którą mają.